Wpadłem, żeby włożyć kij w mrowisko. Chcę pokazać ci hip-hop i wypuszczam tą łebkę, bo wiem, że nikt nie zrobiłby tego lepiej. Daję ci kolejne wersy, choć miałem to rzucić. Daję ci słowa do pętli, choć miałem to rzucić. Daję ci to, za czym tęsknisz, choć miałem to rzucić. Choć miałeś to rzucić, nieraz już miałeś to rzucić. Daję ci kolejne wersy, choć...
Siemanko widzowie, dzisiaj mówię, kurde, chyba trochę za mocno podciągnąłem to koło i wezmę wózkiem do góry i trochę poluzuję. A jak ja patrzę, tutaj normalnie nie ma łożyska, <laughs> ale jaja. O kurde, dobra. Widzowie, i co? I zaczyna padać. I chyba coś u nas popada, bo kurde, chmury, chmury zaszły na niebie i, i, <laughs> i będzie deszcz. Ale powiem wam, że jest tak sucho, że głowa mała, nie? Jakbyście nie wiedzieli. <laughs> No, z, z młodych drzewek Golden, trochę ordzawiony. Ale Golden jak Golden, nie jest zły. Gdzieś tam ta rdza wyszła, bo nie wiem, albo to od chloru. Wiem, że na tych młodych to raz y, zrobiłem po prostu nawozem na noc. Za późno już było i go trochę, i go trochę tam przyordzawiło, ale nie ma jakiejś tam tragedii. Jest kurde, rozmiarówka to jest różna. Także, także tak to właśnie wygląda. Jutro więcej osób będzie, bo ja jutro nie będę zbierał jabłek, tylko będziemy e, rwać, także platforma też będzie raczej podczepiona. A jeszcze tu mam skrzynię przemysłu, muszę to wywalić. Jest Idareta, trochę się powypychał. No i to takie to, taka to robota, widzowie. Zaczyna pomału padać, biorę się, chowam to wszystko i tyle, także nie wiem, czy coś jeszcze dzisiaj dogram, jak nie, to siemanko, cześć, do jutra. I po co to wczoraj było myć, jak dzisiaj od nowa jest taki sam? <laughs> Także jeszcze zostało zbieranie jabłek, bo dzisiaj muszą wyjechać, także nie ma lekko, jeszcze trzeba pozwozić. Skupowa powiedziała, że dzisiaj jabłka mają być sprzątnięte i trzeba się dostosować. No i zaczyna coś mżyć. Jadę po drugi zestaw. Ja się, ja się pytam, gdzie jest wózek. Uuu.
Nie ma wózka, czekamy na razie. Oj, która to już będzie godzina? Mm, za dziesięć dziewiętnasta. Jeszcze pół godziny i ciemno. Teraz to dnie coraz krótsze. No niestety. Niedługo będzie, jakby po zmianie czasu, to o godzinie siedemnastej to już będzie ciemno, nie? Będzie się rwać do szesnastej. Nie no tak. Czekaj, ale jak się kończy rwanie, to do której to się rwie? To chyba do szesnastej trzydzieści, coś takiego, bo już ciemno. Pod koniec października. Zależy kto do kiedy rwie, ale w tym roku zbiory to mi się wydaje będą dosyć krótkie, bo tak się wydawało, że na drzewach jest, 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 a, a tu się leci. No ale co się zrobi. Jeszcze nam zostało na jutro. Znaczy na jutro nie, bo tu zostało dosłownie dwa rządeczki, czy tam trzy rządeczki z jednej strony tego przemysłu, ale już jutro nie będziemy tego robić, e, bo jutro bierzemy się na ostro zarwanie, żeby trochę podgonić Goldena, żeby samochód, bo tam tak się umówiłem, że mi przywiezie puste skrzynie i cały samochód zabierze, także musimy podgonić, żeby ten Golden też nie stał gdzieś tam e, pod dachem, tylko od razu, żeby go do chłodni wsadzić, także jutro chcemy podgonić rwanie Goldena, żeby było gotowe na samochód i nie zbieramy. Jak przyjedzie samochód, dopiero wtedy znowu jeden dzień będziemy zbierać tutaj u kolegi, a, ale mówię, no jutro trzeba podgonić, wezmę od niego sześćdziesiątkę i będziemy te góry też pod platformę, żeby od razu i góry robić, bo jak góry zostaną, budowy będą oberwane, to potem wiesz, potem co, ja pojadę z, z platformą i ludzie będą czekać, tak nie może być, musi być tak, że ja jadę góry, góry z górami, a doły rwią mnie i na odwrót, także tak to właśnie musi być. Gdzie jest ten wózek? Kurde no. O, jedzie, dobra. Słyszę. <laughs> Widzowie, jeśli macie sady przemysłowe, to jest tylko jedna opcja.
Jak interesy, dzwoń na numer firmowy.
Widzowie, ciemno jest, ale ktoś tam mówił, że jabłko po kombajnie to wygląda tragicznie i kto to w ogóle chce. No i to jest tragiczne jabłko? Normalne, to, że jest trochę ziemi czy kurzu na nim, no to co, to nic, nic nie przeszkadza. Gorzej przeszkadzają liście albo jakieś tam patyki, a tutaj nie ma nic, no. Tutaj to jakiś chwaścik. Ale ogólnie to patyków czy liści to nie ma nic. Także tak to wygląda. Jeszcze nie wszystko zwiezione, ale grunt, że już się zasypie pakę, także e, o to tylko i wyłącznie chodzi. I, i, i co? No i jedziemy z koksem.
<laughs> Widzowie, także wjechałem już sobie wózkiem pod dach. Z rana dzień się zaczął tak nieciekawie, bo łożysko w Władziu walło. Mój kierowca bał się jeździć, mówi, tylko patrzył i no, i no yy, <laughs> koło nie odleci, bo jak jechał, bo rano zaprowadzałem im na pole ciągnik, nie, żeby wiedzieli, gdzie mają rwać i co rwać. To jak jechał za mną ciągnikiem, <laughs> to mówi, że we Władziu tak koło lata. <laughs> I teraz jak woził, to, to trochę się bał, nie? No ale no trudno, słuchajcie. Dzień jest zakończony dobrze, bo troszkę, troszkę się, bo troszkę się urwało. Jabłek troszkę się pozbierało, e, także, e, a jeszcze wysypaliśmy przed chwilą, godzina jest po dwudziestej, także dzień zakończony uważam sukcesem, dobrze jest. E, no i tyle, pozdrawiam was widzowie, do jutra, jutro ma padać, może i żeby dobrze, żeby padało do południa, to by tak się to nie kurzyło. Ja bym zrobił, może, może jak mi się uda, bo nie wiem, czy mi się uda, ale jak mi się uda, to bym zrobił porządek z tym łożyskiem, o ile to łożysko. No ale mi się wydaje, że tak, no bo co by innego. Ciekawy jestem, czy w ogóle tam to się da, e, czy to się da e, bez ściągania zwolnicy wymienić, ale to jutro będę myślał nad tym. E, no i tyle. E, tak jak wam mówiłem, pamiętacie na początku, e, że przemysł faluje, nie? Tak samo jak i u nas. E, wariują skupy, płacą złoty dwa, złoty trzy, chociaż złoty trzy to chyba gdzieś w Warce ktoś mi pisał, że było. Ale no tam skaczą, skaczą, ale to w zasadzie to e, wszystko waha się koło złotówki i tak się będzie wahać do końca sezonu, chyba że pod koniec będą podnosić mocno, ale to się okaże, widzowie. Dobra, do jutra, cześć, narka.